Dzień dobry. Kto się spodziewał mnie tutaj po takim czasie? Chyba tylko osoby, które są ze mną na Instagramie. Słuchajcie, zapraszam Was w nowe miejsce, na naszą nową działkę. Tutaj jeszcze jej nie było, ale od końca kwietnia mamy nową działeczkę, więc co? Jedziecie z nami spędzić tą sobotę. Żeby nie było, nadal w dwupaku. Dobra, słuchajcie, tak kochanie, można na ławeczkę. Zacznijmy może w ogóle, dlaczego my zmieniliśmy tą działkę. Zależało nam na tym, żeby być w bardziej cichym miejscu, ale jednocześnie, żeby ta działka była większa, bo tamta dla mnie była za mała. Tam były 3 ary i ona była tak dziwnie umieszczona i tak rozłożona, że no nie pasowało nam to. I udało nam się znaleźć dużo większą, dużo lepiej zagospodarowaną, więc co? Zapraszam na mini obchód. Zacznijmy od tego, co jest aktualnie moim <laughs> największym szczęściem, czyli miejsce, gdzie mogę sobie spokojnie wypić kawkę i bez problemu posiedzieć w cieniu, co jest najważniejsze, ponieważ mamy tutaj miejsce zadaszone i jest naprawdę super. I od razu ładnie przechodzimy sobie do miejsca naszego na razie rekreacyjnego i tak raczej zostanie. Jak widzicie, Piotruś ma już swoją piaskownicę, ma już swój namiocik, a my mamy naprawdę masę tutaj przeróżnych drzew, krzaków, powiem wam szczerze, nawet przez ten prawie miesiąc jeszcze nie ogarnęłam, co tutaj jest, no ze względu na to, że mało tutaj przyjeżdżam. Ale jak widzicie, możecie sobie zobaczyć, że mamy nawet miejsce na jakieś ognisko, które trzeba wyczyścić, kolejne drzewka i nasz punkt do grillowania, co jest tak cudownym miejscem. Jesteśmy tutaj osłonięci i będę mogła też tutaj dla Was nagrywać jakieś różne filmiki. Nawet dzisiaj przyjechał ze mną statyw. Ale za to idziemy troszeczkę w drugą stronę. Próbuję tutaj przejść pod drzewami, żeby nic na mnie nie spadło. Jak widzicie, już nasze papryczki są na działeczce. Jakoś Wojtek to wykombinował, bo słuchajcie, w tym roku jeszcze warzywniaka takiego nie będziemy mieć. Warzywnika. Przez to właśnie, że no dopiero zaczynamy tutaj cokolwiek gospodarować, ale mam, słuchajcie, przepiękne piwonie i mam tyle tych krzaków, że jestem zachwycona. Więc tutaj na razie mamy sporo przeróżnych kwiatów i będziemy mieć nasz plac, na którym właśnie będzie piękny warzywnik, wielki. No myślę, że do jesieni już go uda nam się całego zrobić. Na razie mamy tylko nasze pomidorki. Pokażę Wam ten plac z troszeczkę innej perspektywy. Widzicie tam ten kawałek? No to to jest mniej więcej jakaś 1/9, 1/10 tego, co będzie. Tu wszystko będzie w krzakach owocowych i właśnie warzywkach. A tutaj będzie miał Piotruś swoje miejsce na truskawki i poziomki. Dużo większe, bo Piotruś uwielbia truskawki. Lubisz truskawki?
Tak.
Podoba Ci się nowa działka?
Tak.
Super.
Natomiast z drugiej strony, bo tutaj będzie warzywnik, tu, a tu będą miejsca na kwiaty. I słuchajcie, jak widzicie, no będzie co robić. Będzie co robić na tej działce. Tu jest bardzo dużo miejsca do przeróżnych rzeczy. Tu mamy bez, który już obcięłam. Musisz nabrać płynu. Bez, który już obcięłam. W ogóle mam chyba 2 czy 3 bzy. No, naprawdę tu jest tego sporo. I teraz próbuję się nie przewrócić. Tu widzicie, mam irysy w przeróżnych kolorach. Tam jest kicia, którą, słuchajcie, odziedziczyliśmy. Tutaj już jest taki mały kwietnik, który na pewno będzie trzeba dobrze doprowadzić. Kolejne piwonie, kolejny bez. Tu mam masę przeróżnych kwiatów, które nawet nie wiem, co to jest, słuchajcie, naprawdę. Bo tu widzę kolejna piwonia. To nie mam pojęcia, słuchajcie, co to jest. Muszę wrzucić zdjęcie na Google, może w końcu będę wiedziała. Ale tutaj, no, jak możecie zobaczyć, trochę tego jest. Trzeba na pewno ogarnąć to wszystko, ale wszystko w swoim czasie, więc będziecie widzieć, jak ten ogród tak naprawdę się będzie zmieniał. No, placu jest dużo, słuchajcie, patrzcie, to wszystko jest na kwiaty. No więc mamy dużo miejsca. Piotr w swoim żywiole. A tutaj, słuchajcie, mamy takie miejsce, gdzie jest oczywiście kompostownik. Przepiękne kwiaty, słuchajcie, ten dywanik to jest normalnie moje ulubione miejsce. W sensie chodzi mi, że o to. No i mamy winogron, za którym była szklarnia, ale no na razie nie mam pojęcia, co będzie w tym miejscu, w tej wnęce. Czekajcie, spróbuję jakoś tam wejść, się nie przewrócić. Mamy dużo takich właśnie fajnych, widzicie, zakamarków. Nie wiem jeszcze, co tutaj będzie. Coś wymyślimy. Więc wiem już, skąd Wojtek wziął <laughs> ziemię do papryk. Dobra, słuchajcie, usiadłam sobie trochę. Strasznie, dosłownie mam na wprost siebie słońce, więc wybaczcie za ten kadr. Ale musiałam sobie już usiąść. Powiem wam, że końcówka ciąży strasznie mnie dobija. Bardzo, bardzo mnie dobija. Ale sobie trochę poprawiłam. Nie patrzę, bo Piotr siedzi w piaskownicy. Najgorsze jest, słuchajcie, ta końcówka, ta już niepewność, czy to już, czy to jeszcze nie już, bo teoretycznie mam 38 tydzień rozpoczęty. I no, dzieje się, dzieje się. Ciągłe wymioty, ciągła zgaga. To po prostu jak ta ciąża wykończyła mnie fizycznie, to ciąża z Piotrkiem wykończyła mnie psychicznie. Ale jest dobrze, słuchajcie, już jesteśmy na końcówce, już jest wszystko przygotowane. A teraz co? Teraz się cieszę swoją działeczką. Opalanko. Gdzieś mam? Aha, w plecaku. Wsadziłam z powrotem do plecaka książkę, a za chwileczkę właśnie sobie tutaj się ulokuję na tej drugiej ławeczce, żeby być tyłem do słońca i będę czytać. Tak.
Ach, powiem wam, że zmiana tej działki była dla mnie bardzo niekorzystna czasowo, bo zrobiliśmy to, kiedy byłam w 8 miesiącu ciąży. Ja już coraz więcej leżę, coraz szybciej się męczę i dla mnie takie po prostu przyjście na działkę i robienie czegokolwiek to już nie jest to, to już nie jest to. I ja wiem, że kobiety sobie w 8 miesiącu...
Mamo, możesz mi wciągnąć piachy w rąk?
Słucham. Tak. Ja powiem wam, że ja w 9 miesiącu ciąży z Piotrkiem genialnie sobie radziłam, ja sobie sprzątałam, ja sobie wszystko ogarniałam. Nie miałam, słuchajcie, żadnych problemów, a po prostu ta ciąża to ja tylko praktycznie leżę. No, każda ciąża jest inna. Dobra, jeszcze łyczek wody, biorę się za czytanie, ale najpierw chyba będę musiała ogarnąć namiot Piotrkowi, bo będzie chciał kocyk rozłożyć, tak? Kocyk rozkładamy?
Tak.
Dobra, okej. Dobra, teraz trzeba się pobawić z synkiem. Co, idziemy czytać, czy idziemy się bawić autami? Miałam, słuchajcie, czytać, poszłam na starą działkę, bo za niedługo będziemy zdawać. Zebrałam trochę cebulki ze szczypiorkiem. Tu już z nowej działki wzięłam sobie bukiecik, zrobiłam. A tu mam nasze sałaty małe, koperek, a na dole, to wam pokażę w domu, mam pełno rzodkiewek. Ale znaleźliśmy super odmianę. Coś wam powiem. Sapałam się, bo weszłam na górę. Jestem osobą, która nie lubi cały czas jeść mięsa. I są dni, kiedy mój mąż ma ochotę na mięso i ja nie mam ochoty na mięso. Wtedy ratuję się tym. Mam albo jakieś pulpety pomrożone, albo tak jak w tym przypadku gulasz węgierski. Ulubiony gulasz mojego męża. Dogotuję mu ziemniaczki, zrobię mu mizerię, będzie miał obiad, a my z Piotrkiem będziemy jeść naleśniki. Dobra, słuchajcie, lecę dalej. Okazało się, że jednak nie będę jadła na słodko. Tylko na wytrawnie, ale bez mięsa, bo robię sobie z serem żółtym i z pieczarkami. Więc każdy z nas dzisiaj jest coś zupełnie innego. My jemy, znaczy ja jem naleśniki z serem pieczarkami, Piotrek zje naleśnika z albo nutellą, albo z serkiem homogenizowanym, albo zje samego, zobaczymy, na co będzie miał ochotę. Obstawiam, że nutellę, bo dawno nie dostał. A Wojtek będzie jadł ziemniaczki z mizerią i właśnie tym gulaszem. I powiem wam, że to nie jest tak, że ja robię specjalnie gulasz i mrożę, tylko ja po prostu jak robię gulasz, to robię go więcej i wtedy go po prostu mrożę i mam tam co jakiś czas takie rzeczy, no chyba że robię flaki, no to wtedy specjalnie robię flaki, bo ja nie jem flaków, ale mój Wojtek lubi, więc bardzo często też właśnie robię mu flaki w takie pojemniki, zamrażam, jak ma ochotę na flaki, to sobie odmraża i je. I to jest świetna sprawa, słuchajcie, naprawdę. Natomiast dla Piotrka, żeby codziennie nie robić jakiegoś rosołu albo pomidorowej, albo jak ma ochotę na takie coś, to również mam pomrożone, słuchajcie, w takich małych pojemnikach.
Akurat ostatnio rosół odmrażałam. I to są pojemniki po mascarpone. I taką porcję on spokojnie sobie zje, czy pomidorowej, czy rosołu i bez problemu mogę w tym mrozić. Wrzucam do garnka, chwila, moment, mam odmrożoną zupę, dogotowuję makaron i dziecko ma obiad gorący. Więc też dla nich, dla Piotrka coś takiego robię. Ogarniam zbiory z działki, więc od razu Wam pokażę, jak przechowuję rzodkiewkę, dlatego że rzodkiewka jest warzywem, które bardzo szybko lubi być takie po prostu gąbczaste, niedobre do zjedzenia. I bardzo często to jest kwestia 2 dni od zakupu i tego nie ma. A ja, słuchajcie, wkładam sobie umytą do pojemnika, zalewam zimną wodą i co drugi dzień zmieniam wodę. I dzięki temu mam, słuchajcie, cały czas chrupiącą. Ale coś Wam pokażę. Rozmiar, nawet to nie jest, to jest bardziej rozmiar typowej rzodkiewki. Nasza rzodkiewka. To jest hit po prostu, słuchajcie, mamy dwa takie grubasy. Dużo mamy takich podłużnych. To jest odmiana Mila. Dobra, ze szczypiorkiem stwierdziłam, że nie będę się bawić i po prostu wsadziłam cały w lodówkę. Teraz biorę sobie pojemnik po lodach, daję tutaj na dół papier i mam sałatę, którą mam umytą. I po prostu tak sobie powrzucam listki sałaty, otrzepując tutaj wodę, końcówkę, żeby trochę jeszcze, wiecie, coś nie coś okapało. I tak sobie wrzucam. Później na górze też daję ręcznik. I jak mam ochotę na sałatę, to sobie wyciągam. I tyle z przechowywania. Koperek umyłam, suszy się. Jak wysuszy się, to go obiorę, pociacham i w zamrażarkę, a trochę w lodówkę na jutro do obiadu. Słuchajcie, spędziliśmy sobie tak fajne popołudnie z chłopakami, takie luźne. Muszę sobie poprawić. I dopiero teraz chwyciłam kamerę, a jest godzina już wpół do szóstej. Idę zaraz robić koktajl jagodowy. Jagodowy, bo ostatnio cały czas pijemy truskawkowy, teraz jagodowy będziemy pić. I stwierdziłam, że opowiem wam o książce, którą ostatnio przeczytałam. Nareszcie wracam do czytania książek, co prawda bardzo powoli. Naprawdę już tak, wiecie, czasem po 5, 6, 7 stron i koniec. Albo na przykład jak ostatnio miałam bezsenne noce, to czytałam po nocy. Ale opowiem wam o książce, którą skończyłam. To jest Wplątani w układ od Agnieszki Bruckner. Mamy kobietę, która jest studentką, jej ojciec umiera, zostawiając olbrzymią firmę i zostaje współwłaścicielem firmy razem ze swoim wujkiem. I przyjaciel jej ojca wpadł na pomysł, że jeden z jego synów ożeni się z tą dziewczyną, zrobią potajemny szybki ślub, właśnie po to, żeby ta dziewczyna, która studiuje, mogła się spokojnie skupić na studiach, spokojnie na swoim rozwoju, a ten mąż, czyli syn tego przyjaciela, Zajmie się tymi wszystkimi finansami, zajmie się ratowaniem firmy, ponieważ firma zaczyna upadać, zaczynają być problemy finansowe i on ma się tym zająć. Pech chce, że trafia na siebie, że zostaje jej mężem mężczyzna, do którego ma z pewnego powodu olbrzymi uraz, nie będę wam zdradzać dlaczego, i nie potrafią się od wielu lat dogadać, po prostu skaczą sobie cały czas do gardeł. No ale wiadomo oczywiście, jak to w książkach, wyjaśniają sobie pewne rzeczy, zaczyna się wszystko tworzyć, zaczynają się robić problemy, które oni razem próbują rozwiązać. I powiem wam, że naprawdę genialnie czyta się tą książkę. Jest fajna, idealna na weekend, żeby sobie spokojnie usiąść i poczytać. Ta książka mi pokazała, jak dużo daje rozmowa rodzica z dzieckiem. Nawet o swoich teoretycznie problemach, które były związane z firmą, dzięki którym ta dziewczyna była w stanie wyciągnąć tę firmę, wychwycić rzeczy, na które ktoś z zewnątrz nie zwróciłby w ogóle uwagi, tylko dlatego, że ona razem ze swoim ojcem rozmawiali przy posiłkach o tym, co się dzieje w firmie, o tym, co się dzieje u niej na uczelni. I zwykłe tematy spowodowały, że bardzo dużo udaje się tam wychwycić takich ważnych rzeczy, kiedy zaczynają się robić problemy. I to naprawdę jest genialne dla mnie jako dla rodzica, dlatego że sama bardzo dużo rozmawiam z Piotrem na przeróżne tematy, mimo że on ma dopiero 5 lat, ale gdzieś tam na jego etapie rozwoju staram się z nim cały czas o różnych rzeczach rozmawiać. Oczywiście dalej pozwalając mu być dzieckiem. A teraz zaczynam cały czas ziewać, bo niestety ale dzisiaj nie było drzemki. Ostatni dzień bez drzemki to jest nie <laughs> najlepszy pomysł. Dlatego idę robić koktajl i spokojnie się położę. Wezmę sobie telefon i co? I będę odpoczywać. A tutaj, słuchajcie, mogę się wam pochwalić, że na Dzień Matki dostałam swój wymarzony laktator. Postawiłam na Momcozy S12 Pro i mam, słuchajcie, w kolorze różowym. Ciekawe, ciekawe jak będzie się sprawdzał. Ale co tutaj mam więcej, to pokażę wam już w wyprawce. Dobra, koktajl gotowy. Tak jak mówię, ostatnio cały czas to robiliśmy truskawkowy, a dzisiaj jagodowy. Wasze zdrówko. Pychota. Powiem wam, że to jest taki trochę dla mnie smak dzieciństwa, jak jeździłam do babci na wieść. I love you. Dobra. Koperek mi już wysechł. Mogę go obrać, pociachać i schować.
Piotr się bawi, więc ja mogę się zabrać za książkę, którą aktualnie czytam, czyli Ukryte motywy od Eden Great. Greta? Great? Greta.